Witam Was. Dawno się nie widzieliśmy. Troszkę z uwagi na moją chorobę, teraz na tę sytuację, która nie wiemy kiedy się skończy. Czas mija, nie wiadomo jak to ogarnąć. Matematyka jest przedmiotem, który nie da się zrobić tak naprawdę, jak dla mnie, zdalnie. Nie da się wytłumaczyć nowych rzeczy i powiedzieć, przeczytajcie, zróbcie zadania, wszystko jest jasne. Tak się nie da. Więc troszkę chciałabym posunąć tematy do przodu. Nie wiem jeszcze jak, nie wiem, czy to się uda. Postaram się, będę robiła co tylko będę mogła. No i dziś, dziś chciałabym troszkę powiedzieć o pierwszym temacie z nowego działu. Nowy dział nazywa się funkcje. Yy, bardzo często, jak słyszą uczniowie, że będziemy mieć funkcję, o nie, tylko nie funkcje. Natomiast nie będę ukrywać. Każdy kolejny dział będzie mówił o jakiejś funkcji. My musimy teraz powiedzieć, poznać, co to w ogóle są funkcje, o co w tym chodzi, zrozumieć pewne polecenia, poznać nowe pojęcia, a potem jakoś to będzie, wierzcie mi. Więc czym jest ta funkcja? Jak to będzie wyglądać? Słuchajcie, nie wyglądam <laughs> najlepiej, próbuję teraz ustawić, żeby może troszkę lepiej. Tutaj jest bałagan nauczycielski. Natomiast czym są funkcje, jak to się będzie ogarniać? Otóż funkcja jest pewnym przyporządkowaniem, połączeniem dwóch pewnych liczb, przedmiotów, własności. Oczywiście w matematyce będziemy mówić o liczbach. Połączenie dwóch liczb będzie je łączyć pewna zależność. Natomiast dzisiaj tak ogólnie to jest przyporządkowanie jednemu obiektowi jakiegoś dokładnie jednego konkretnego obiektu. Więc funkcją na pewno będzie przyporządkowanie każdej osobie znaku zodiaku. Czyli ja jestem rybą. Jestem, mój znak zodiaku to ryby, ktoś ma raka. Każda osoba będzie miała przyporządkowany znak zodiaku. Będę podkreślała te słowa każda osoba, czyli przyporządkowujemy każdemu elementowi jakiś inny element ze zbioru innego. Co ważne, każdy element ma mieć dokładnie jeden przyporządkowany element z innego zbioru, czyli ja nie mogę mieć dwóch znaków zodiaku. Więc to będzie funkcja, czyli każdy element, każdy człowiek ma przyporządkowany element ze zbioru znaku zodiaku. Każdy będzie miał dokładnie jeden yy, i na pewno jakiś mu przyporządkujemy. Powiedzmy, Każdy jeżdżący samochód ma przyporządkowany numer rejestracyjny. Każda osoba ma przyporządkowaną jakąś grupę krwi. Każdy ma dokładnie jedną. Każdy samochód ma przyporządkowany kolor. No i mogłabym mnożyć te przykłady z życia wzięte. Oczywiście moglibyśmy dyskutować, na pewno jeden. Nie chcę tu wchodzić w szczegóły. Natomiast najważniejsze w funkcji jest to, że jest to przyporządkowanie, czyli połączenie jednego elementu ze zbioru i każdemu elementowi przyporządkowujemy dokładnie jeden element z tego zbioru innego. No, my oczywiście będziemy łączyć liczby, nie będę oszukiwać. Będziemy łączyć liczby, będziemy je łączyć na zasadzie pewnych zależności, będziemy, będziemy to przedstawiać w różny sposób. No i teraz jak można przedstawiać funkcję? No teraz przyporządkowujemy, mówię o tym, więc to jest taki przekaz słowny. Jest to pierwszy sposób przedstawienia funkcji, przedstawienie przy pomocy słów, przedstawienie słowne. Inny sposób to sposób przy pomocy wzoru. I tu już brzmi bardziej matematycznie, będzie wzór, będzie zależność, czyli powiedzmy, jeśli każdej liczbie przyporządkuję liczbę dwukrotnie większą, każda będzie miała dokładnie jedną wartość, pewną jedną, no to w takim razie, jakby to zapisać wzorem? Otóż będziemy to zapisywać, ja teraz nie będę tutaj oszukiwać, bo pewnie jakbym pokazała, to będzie odbicie lustrzane, więc nie będę się popisywać zapisem, natomiast byłoby to w postaci, że liczba y równa się dwa x, czyli żeby uzyskać tę wartość podwojoną, muszę tę pierwotną pomnożyć razy dwa. Inny sposób przedstawienia funkcji to tabelka. W tabelce umieszczamy liczbę x, no i teraz liczbę y. Jestem z siebie dumna, napisałam y w sposób lustrzany. I teraz w rubryce x wymyślamy sobie nasze x-y, a y powiedzmy zapisujemy dwukrotnie większe. Czyli tabelka ilustruje nam konkretne elementy i przyporządkowujemy im wartości. Co ważne, w tabelce każdy x musi mieć dokładnie jednego y. Inny sposób przedstawienia to taki, jaki znamy no, tam z wczesnych lat podstawówki. Grafy. Czyli Jedno, drugie. I teraz przyporządkowujemy jeden element. Hop. Nie wiem, tu może być jakiś kwiatek albo słoneczko. Ma przyporządkowany jakiś inny element, jakąś kropę. Natomiast każdy element z jednego zbioru ma przyporządkowany dokładnie jeden, jeden element ze zbioru drugiego. E, kolejny sposób. Powiedziałam o słownym, powiedziałam o grafie, o tabelce, o wykresie. Nie powiedziałam o wykresie. W takim razie jeszcze jeden ze sposobów opisu funkcji to, to wykres. Spotykamy się z wykresami, nie wiem, oglądając wiadomości, fakty inne informacyjne, programy jakieś publicystyczne, widzimy, że przedstawione w zależności są na podstawie, na jakichś wykresach, no, chociażby teraz wzrost y, liczby zachorowań. Słucham, co się stało?
Chody.
Samochody, tak? Zaraz przyjdę, dobrze? Tak?
Samochód.
Tam samochody, dobrze. Więc samo pojęcie, już Wojtusiu, ale zobacz, chodź, pomachaj tutaj, tak? Tak, tak, jesteś posmarkany. Jesteśmy ogólnie chorzy. E, więc Wojtusiu mówi i tłumaczę o tym, czym jest funkcja, wiesz? Tak, tak, na przykład.
Mama.
<laughs> Tak, mama. E, powiedzmy, możemy powiedzieć, że każdej kobiecie przy...
Pan, pan.
Pan? Nie, nie, to jest graf, Wojtuś, graf. E, można powiedzieć, że na przykład każdej kobiecie przyporządkowujemy ilość dzieci. Więc ja miałabym przyporządkowane dwa. To jest e, pierwszy, a drugi się jeszcze bawi, jeszcze tu nie przybiegł. O, zaraz przybiegnie. I teraz tak. E, całego gadania o funkcjach byłoby tyle. To też? Ale co? Nie, tam Wojtek, tam nic nie ma. E, co musicie wiedzieć z tego filmiku? Funkcja to przyporządkowanie. Mamy dwa zbiory. Z jednego wybieramy każdy element i przyporządkowujemy elementy drugiego zbioru. Gdybym chciała powiedzieć coś formalnie, coś dodatkowego, coś bardziej nowego, to ten pierwszy zbiór, którym już, Wojtusiu, zaraz przyjdę, dobrze? Nazywamy dziedziną, czyli jeśli mówimy o, yy, o klasie, że każdej, każdemu uczniowi przyporządkujemy, zaraz
Mama, przecież.
przyjdę, to jest zdalne nauczanie właśnie.
Mama, S.
Wojtusiu, ale jak ja przerwę, to będę musiała robić od początku, bo ja nie umiem montować, wiesz? Tatusiu, mógłbyś wziąć dziecko?
Czyli gdybym chciała każdemu uczniowi w klasie przyporządkować jego znak zodiaku, to uczniowie stanowią dziedzinę funkcji, natomiast znaki zodiaku to jest zbiór wartości. Każdy uczeń jest elementem dziedziny. Mówimy, że elementy dziedziny to argumenty, natomiast elementy zbioru wartości, no to wartości funkcji. Na ten moment wydaje mi się, że bym zakończyła ten film w dziewięć minut, przy czym miałam tutaj zakłócenia w postaci synka Wojtka. Postaram się na jakimś kolejnym pokazać jakieś zadania. Nie wiem, czy mi się to uda. Nie umiem montować. Jedyne, co umiem, to włączyć kamerę w telefonie. Mam nadzieję, że jako tako będzie to zrozumiałe. Na początek musimy zrozumieć istotę funkcji. Tak, przyporządkowanie, łączenie. Pozdrawiam. Niech moc będzie z nami.